Pojawił się długo oczekiwany gameplay z Wasteland dwa.
Ranger Team Echo one, we have a distress call from the Ag Center. They're reporting unusual plant activity with casualties. Time to earn your pay, cupcakes.
siedemnaście minut, na którym możemy e, zobaczyć praktycznie wszystkie aspekty rozgrywki. E, no i jakie są pierwsze, jakie było twoje pierwsze wrażenie?
Ogólnie bardzo pozytywne. Bardzo mi się podoba ten system turowy, forma zwiedzania świata, turowa walka, dużo umiejętności, to jest wszystko ok, ale w jednym momencie zaczyna się spory zgrzyt i kiedy dochodzimy do dialogów z postaciami. I tam właśnie zobaczyłem coś, co przypomniało mi epokę trochę zbyt dawną, coś, co jednak zmieniło się w międzyczasie.
Z jednej strony e, gracze, i, mm, którzy wspomagali ten projekt i którzy oczeki- mieli jakieś oczekiwania w stosunku do Wastelanda dwa, dostali to, czego chcieli, czyli pełen old school, mówiąc tam e, w skrócie. No i tutaj też w tej dyskusji bardzo często słowo, pada słowo imersja, że jedni piszą, że ten system dialogów jest właśnie pozwala rozwinąć się wyobraźni, że ten tekst tak naprawdę buduje klimat, mamy taki właśnie powrót do, do starej szkoły er pe gów. No ale z drugiej strony już mimo wszystko gry się rozwijają i czujemy pewien niedosyt po, po, po tym, jak, jak dialogi są realizowane w współczesnych grach.
Ktoś tam na forum przypomniał, dał taki obrazek śmieszny, że R P G kiedyś i Planescape siedemnaście kwestii do wyboru, a do tego Dragon Age dwa trzy kwestie do wyboru. Ale to nie do końca pokazuje to, co Wasteland, do czego Wasteland zmierza. Dlatego, że w Wastelandzie mamy do wyboru tematy, to nie są dialogi. To naprawdę trudno nazwać w ogóle dialogiem, to jest jak odpytywanie mm, jakiś skrypt z konkretnych haseł i tego, co myślę na temat tych haseł. To jest abstrakcyjne, to pochodzi z epoki właśnie lat osiemdziesiątych bardziej niż nawet dziewięćdziesiątych. W Baldur's Gate nawet proste pytania o wskazanie drogi były przecież napisane pięknym językiem, w których można było jakoś to odczytywać jako formę rzeczywiście dialo- dialogu książkowego.
Gdzie, gdzie tu jest dialog tak naprawdę? N P C jest swojego rodzaju Googlem, którego właśnie wyszukujemy interesujący nas temat, czy właśnie klikamy na ikonę z jednym hasłem, no i dostajemy ścianę tekstu A cztery, który nie jest czytany przez aktora. No i tutaj oczywiście jest kwestia budżetu. Producent na tym filmie, który, który prowadzi tą rozgrywkę, tłumaczy to w inny sposób, że tekstowe dialogi e, pozwalają właśnie odnieść się do każdego aspektu, na przykład fizyczności twojej postaci, że mają tutaj duże pole do popisu, bo nic nie jest nagrane na stałe. No i oczywiście, mimo wszystko, mimo że Wasteland zebrał sporą sumę na Kickstarterze, to nie można budżetu gry porównywać do budżetu superprodukcji. Ale mimo wszystko ja osobiście liczę, że jakieś najważniejsze dialogi będą miały voice acting, bo to mimo wszystko po, po, pozwala wejść w ten świat. Słyszysz jakąś postać, y, która do ciebie przemawia, a nie widzisz właśnie tylko tej ściany tekstu.
No właśnie, co tutaj miałby czytać ten lektor? Takie konkretne hasła, teksty?
Czy nie twoją postać, tylko N P C.
Wiem, N P C-owie, tylko że mimo wszystko to z tego, co już widziałem, to jest takie Zalatuje sucharem. Nie ma tutaj miejsca w ogóle na budowanie ciekawych relacji z N P C-em, w którym nagle rozmowa się rozgałęzia, okazuje się, że poprzez wybranie pewnej opcji dialogowej zamknąłeś sobie pewną drogę wyboru. Wiedźmin dwa miał to zbudowane świetne. Moim zdaniem nawet gdyby tam nie było voice actingu, te dialogi były napisane tak iskrzącym się językiem, postacie były tak charakterystyczne, że one i tak były świetne, ale taka forma, w której nie mam praktycznie wyboru, jak się rozmowa potoczy, nie słyszę też swojego bohatera, bo to jest coś takiego, że nawet nie wybierasz mu opcji, na przykład w Baldur's Gate, w Falloutie, wiadomo, N P C nie był, znaczy twój bohater nie był, nie miał głosu podłożonego, ale jednak decydowało się jakąś formą tego zadanego pytania.
Ciekawe, bo nie powiedziałeś ani słowa.
I to było bardzo fajne, to był taki prawdziwy oldschoolowy, ale dobry dialog, w którym ten dialog na coś wpływał, na relacje i czuło się też w, w tej postaci na jakąś ikrę.
Chętnie zwilżę gardło po podróży. Zwłaszcza w tak zacnej kompanii.
W tym momencie mam wrażenie, że to odchodzimy jednak do tej zbyt dawnej epoki.
Krasnolud był to zacny. Wypijmy za niego!
Tutaj myślę, że się we dwójkę zgadzamy, że ten system dialogów to jest rzecz, która pewnie będzie dla wielu graczy sporym minus, minusem Wasteland dwa, ale pozostałe aspekty gry wydaje mi się, że spełnią oczekiwania, nawet może nie współczesnego gracza, ale że to, co zostało pokazane w tym filmie, w jakiś sposób yy, wydaje mi się, że uspokoiło tych pierwszych zaniepokojonych, że nie wiadomo, co to będzie, daliśmy pieniądze w ciemno. Wydaje mi się, że to wszystko zmierza w jakimś kierunku, że ta gra ma jakąś spójną koncepcję yy, i ta mechanika, która do tej pory została zaprezentowana, jest całkiem niezła, no ale dla mnie tak samo. Te dialogi mimo wszystko to mnie w ogóle nie przekonuje. E, Nikt nie oczekiwał po Wastelandzie filmowości, chciałem to podkreślić. Czego ja bym oczekiwał? Prostej kwestii dialogowej, która pokazuje tylko kontekst danej wypowiedzi e, i odpowiedzi N P C tak na najważniejsze pytanie, które jest przynajmniej nagrane przez aktorów i żeby właśnie nie, nie, nie być cały czas atakowanym tym, tą wyszukiwarką i tymi przyciskami z boku, bo to, to właśnie trudno to nazwać dialogiem.
Jeszcze wracając do takich bardzo dobrych, udanych systemów dialogowych, moim zdaniem świetnym pod, pod tym względem był Alpha Protocol. Yy, najfajniejsze elementy w tej grze to były właśnie dialogi z postaciami. Nigdy nie wiedziałeś, jak rozmowa się potoczy. Decyzje w trakcie rozmowy miały, z-, konsekwencje tych rozmów były dopiero widoczne w bardzo późnym, bardzo późnym etapie gry. Do tego limitowany czas na udzielenie odpowiedzi. Przy mocniejszych dialogach, takich bardziej mm, związanych właśnie z akcją, nie wiadomo było, jak zinterpretować odpowiedź drugiej osoby, to rzeczywiście pompowało to adrenalinę lepiej niż strzelaniny. W naszych czasach jesteśmy w stanie połączyć oldschoolowy gameplay, oldschoolowy, to jest klasyczny gameplay turowy ze zwiedzaniem świata, z rozwojem postaci, walką drużynową. To wszystko jest do zrobienia, ale właśnie pewne rzeczy nowoczesnego, nowoczesnych gier są jednak lepsze. To nie bez powodu przeszło taką Taką drogę, po prostu kiedyś tego nie byli w stanie zrealizować. Rozchodzący się dialog w różnym kierunku, którego nie można cofnąć i nie można wrócić do poprzedniej kwestii, jest znacznie trudniejszy do napisania dobrze niż jakieś takie losowe hasła wybrane o, na temat tego świata. Moim zdaniem to jest antyimersja niż imersja.
Więc generalnie po pierwszym filmie ja mam jakieś pozytywne w miarę nastawienie do Wastelanda dwa i w sumie nie żałuję, że wsparłem ten projekt.
Bardzo długo czekaliśmy w ogóle na tego gameplaya. Wasteland dwa miał Kickstartera, który był, odniósł wielki sukces, ale bardzo dziwny był brak wsparcia e, tych e, fanów, właśnie pokazywaniem jakiegoś tylko pseudo-screenu, tutaj jakichś koncept artów. Wasteland dwa kazał długo czekać i moim zdaniem oni już tego nie zmienią. Po prostu jest to ten etap, w którym oni raczej budują już resztę świata, jakieś właśnie mm, postacie, dodatkowych wrogów, y, może główną fabułę jeszcze jakoś dopieszczają, ale moim zdaniem ta mechanika już zostanie taka, jaka jest.
No ale mimo wszystko trzymamy kciuki i czekamy do października, oby, o ile się nic nie przesunie.
Bardzo dobrze.
Crew. The Wrecking Crew guy goes to cover. So cover plays a pretty big part in the game. When you are in cover, anybody shooting at you has a penalty to their chance to hit. So you can see by the other guys flanking from behind, they're getting a much higher chance to hit with equivalent weapons.